Cześć, witam Was. Pomału już przyczepka jest wyremontowana, jak widzicie. Przygotowana już do pierwszego wyjazdu. Przyczepka jest czteroosobowa. Jak żeście oglądali poprzednie filmiki, to wiecie, jak tutaj było przedtem. Jak tutaj wszędzie to wszystko pozrywałem, bo były dziury gdzieniegdzie, tapetę pozrywałem i takim oto stropianem wszystko poobklejałem. I co mam jeszcze? Fotowoltaika na dachu jest, panele, tak jak widzieliście. No instalacja jest porobiona wszędzie. Prawie nowa. Zaraz Wam to jeszcze tutaj pokażę. I myślę, że na całą noc jak gdzieś wyjadę, to mi prądu wystarczy. Ogólnie to mam dwa akumulatory pod tamtym siedziskiem, pod tamtym i tutaj 6 akumulatorów, 150 kg w sumie jeszcze dodatkowo wagi jest na to wszystko. Ale tu Wam wszystko jeszcze pokazuję. I tak, tu mam to, żeby widzieć, jakie mam w akumulatorach ile prądu, jakie napięcie. Jeden akumulator, drugi, przełącznik na drugi akumulator, tylko mam podłączone tak, że po prostu mi 3 na 3. 3 akumulatory i 3 są podłączone, nie? I jeszcze dam do bakisty tam z przodu dwa akumulatory. Chociaż na butlę, na gazową miejsce tam jest, to jeden mi wejdzie, jak już będę jechał. Także będzie jeszcze więcej tego prądu. Bo ogólnie ogrzewanie też jeszcze na prąd, takie grzejniczki pobiorę ze sobą. Tu jak żeście widzieli w poprzednim odcinku mam Webasto. Tak, dzisiaj już troszkę podgrzałem. Temperatura 18 stopni. Także wystarczy, żeby przebywać. Chwilę pochodziło to Webasto, to już wszystko mi tutaj nagrzało. Także tak przyczepka wygląda po remoncie. Jeszcze troszkę posprzątać narzędzia i będzie ok. Tu jeszcze myślałem, żeby w tej szafce dać jakieś światło, ale to już będzie bez światła, tam nie potrzeba do tego tutaj, żeby było oświetlenie. Tu wszędzie jest oświetlenie LEDy dodatkowe. Także tak to tutaj wygląda. Dzisiaj jeszcze zamontowałem telewizor i będzie na wyprawę. Także jak teraz gdzieś pojadę, wyjadę chyba w ten weekend, już tak mi się wydaje, że gdzieś pojadę, no to nagram co i jak będzie. Jak to się tutaj to wszystko, ta przyczepa ogólnie jak się będzie sprawować. No dzisiaj ją tylko wyjechałem z nią, pojechałem tylko na stację benzynową napompować powietrza i zobaczyć, jak to wszystko tu się sprawuje. Także wiem teraz, Podczas jazdy, co może spaść, co może nie spaść, bo nigdy nie miałem przyczepy. Także dużo rzeczy po prostu jak będę jechał, nie będzie luzem, tylko w skrzynce. Powkładam to w skrzynki i dopiero jak już zajadę na miejsce, to sobie tutaj wszędzie wszystko na półeczki poukładam, bo tak to wszystko po dziurach, wszystko skacze i się robi jeden wielki mętlik. Także tyle. Dzięki Wam za uwagę, pozdrawiam. No i do następnego. Hej.